Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj piwo, um, które dostałem od widza i które sobie długo, długo, długo czekało na swoją kolej, dlatego że odkładałem na bok je. E, znaczy stało sobie gdzieś tam, no i... E, a przysłał je Paweł Bednarski. Piwo jest z Anglii, z browaru Hogs Back, z miejscowości... O, gdzie ta miejscowość jest? E, Tongham. E, no w Anglii. Hogs Back to znaczy świński grzbiet. Taki, e, taka, taka kraina, takie, takie, takie jakieś pagórki, czy pagórek jakiś podłużny się nazywa świńskim grzbietem. Tutaj mamy w logo właśnie taką świnię, na której tam są domki i ten, e, farma. E, I ja powiem tak. Ja przeczytałem wszystko, że to jest chocolate lager, ale dopiero teraz patrzę, a to nie jest chocolate dark lager czy Schwarz lager, tylko to jest jasny lager. Powiem szczerze, że trochę żałuję, że nie, nie wypiłem go wcześniej, ale no jest w zasadzie w terminie. No, <laughs> data była do stycznia dwa tysiące szesnastego roku, więc tam trzy tygodnie mu nie robi, nie robi różnicy. Stał w ciemnym miejscu, to myślę, że nie będzie tragedii. Piwo chwali się tutaj nagrodami na Beer Challenge International w Londynie dwa tysiące czternasty. No i tutaj jest napisane Montezuma's Chocolate Lager. Dlaczego Montezuma's? Montezuma to jest Montezuma's... E, kurde, nawet nie wiem, jak się po angielsku powinno wymawiać to. E, to jest e, firma robiąca czekoladę. I oni mówią tak. Oni w którymś tam momencie postanowili zrobić z tymi gośćmi e, piwo z czekoladą. E, aczkolwiek czekolada jest problematyczna, bo czekolada jest tłusta. E, no ale oni znaleźli jakiś tam sposób, żeby ją odtłuścić. E, no i postanowili, postanowili e, uwarzyć piwo. I oni proponowali, że uwarzą jakieś ciemne piwo. No bo ciemne gra z czekoladą, ale ci goście z tej, od tej czekolady mówią, słuchaj, nieważne jest, czy piwo jest ciemne, czy nie ciemne, tylko chodzi o to, żeby było czuć czekoladę. I my uważamy, że będzie lepiej z lagerem. No ci byli sceptyczni, no ale podobno szał. No to spróbujmy.
Hogs Back, e, e, kapsel firmowy. Tutaj mamy tą świnię. E, ona e, na plecach ma farmę. Bardzo fajnie, bardzo ładne. No, rzeczywiście pachnie czekoladowo. I tak tłusto właśnie, nie pachnie takim kakao gorzkim, takim gorzkim kakao czarnym, tylko właśnie takim tłustym, tłustą taką czekoladą, taką, która aż tak w rękach się rozpływa. No i jest jasne. Jest jasne. Filtrowane, także nie ma tutaj obawy o... Chociaż takie delikatne zamienienie. No i złociste, no jak lager, jak lager. No bardzo intensywnie czekoladowe. Też takie brownie ciastko trochę, takie, takie mocno czekoladowe, czekoladowe pralinki belgijskie. Bardzo słodkie, taką słodką, mleczną czekoladą. Hm. Czekolada, ale w smaku jest jeszcze taka słodkość takich cukierków. Takie tanie cukierki yy, o smaku czekolady. Takie trochę wyrób czekoladopodobny albo o lizak, lizak czekoladowy, taka, taka nie z czekolady, tylko właśnie z cukru i aromatu. Czyli no nie, niezbyt szlachetnie. Po, przez chwilę miałem też taką nutę właśnie lagera jasnego. Generalnie muszę powiedzieć, że nie ma mokrego kartonu, nie ma jakichś nut miodowych, takich utlenionych, nieprzyjemnych. Także lager generalnie sobie dobrze poradził z upływem czasu. Bardzo obfita piana. No, powiem tak, pachnie dużo lepiej niż smakuje. To znaczy pachnie mm, rzeczywiście czekoladą, taką mleczną, może trochę białą czekoladą, czyli tłusto pachnie. E, natomiast w smaku to jest takie roz, roz, rozwodnione, roz... No mówię, jak taki lizak o smaku czekoladowym, ale który nie jest z czekolady, tylko jest z, jak to lizaki są z cukru i, i tam farbki.
Trochę też taka nuta właśnie takich landrynek. O, landrynek. Landrynek, yy, lizaka właśnie, czyli taka cukrowa. No jest zaskakujące na pewno. Pojawia się goryczka. Pojawia się goryczka ewidentnie taka chmielowa, w ogóle nie czekoladowa, w ogóle nie palona, w ogóle nie ciemna, tylko właśnie taka lekka, no powiedzmy lekko średnia goryczka taka z, z jasnego lagera. Piwo na pewno zaskakujące. Eee, Piwo ciekawe, ale jednak yy, myślę, że ta czekolada by im lepiej zrobiła robotę w porterze albo w staucie, no bo no mówię, smak piwa nie zachwyca, ono, ono jest zaskakujące, no to, to, to fakt. Natomiast inaczej powiem jeszcze. Myślę, że temat jasne piwo i yy, czekolada to jest temat do zgłębienia. Natomiast to, co tutaj wyszło, to jest nie do końca, no taką, taką landrynkowością daje. Yy, nie sądzę, żeby to były estry jakieś tam z, z, z yy, leżakowania, bo piwo, piwo jest filtrowane i, i nie wygląda na to, żeby to były jakieś żywe drożdże, które by tam mogły sobie dalej coś tam tworzyć. Zresztą ono smakuje lagerowo. Aromat jest super. Natomiast smaku jest... No brakuje tej czekolady, tak? Brakuje tej czekolady ciemnej, tych ciemnych słodów, tych ciemnych nut takich. No może nie dało się tego lepiej zrobić, no ale jest zaskakujące. W kategoriach piwo aromatyzowane, zakładając, że użyli rzeczywiście czekolady, a nie jakichś tam aromatów, jest zaskakujące, jest ciekawe, ale jednak no nie jest, nie jest porywaj, nie, nie jest rzucające na kolana. Tutaj jeszcze mu trochę brakuje, ale jest zaskakujące. Wasze zdrowie i dzięki za możliwość spróbowania.